Czołem! Film postanowiłem zacząć trochę po boomersku, czyli wspomnieniowo. W latach osiemdziesiątych, kiedy w Polsce był stan wojenny, była bieda, nie było praktycznie nic, powodziło się tylko tym, którzy mieli znajomości, dolary, albo też jedno i drugie. Była, czy też istniała instytucja tak zwanych paczek z Reichu. Wtedy jeszcze Niemcy nie były podzielone, czy wtedy jeszcze Niemcy były podzielone na dwa kraje, na R F N i N R D. I ci bogatsi Niemcy z R F N-u, a dokładniej to Polacy, którzy wyemigrowali tam wcześniej, czy ewentualnie jakieś rodziny, znajomi, organizacje charytatywne, wysyłały do Polski paczki żywnościowe, paczki z odzieżą, paczki z różnymi dobrami, łakociami, z tym, czego brakowało u nas w kraju. Słynna scena z Alternatyw cztery <laughs> z paczką, którą zagarnął anioł, jest mi osobiście bardzo bliska. Wiem doskonale, co to znaczyło mieć albo nie mieć taką paczkę. Oczywiście nie dostawali ich wszyscy, tylko ci, którzy mieli znajomości, ci, którzy mieli rodziny, jak już wspomniałem. My taką paczkę dostaliśmy w życiu raz. Zawartością takiej paczki cieszyłem się bardzo, bardzo długo, a to z tego prostego powodu, że oprócz dóbr materialnych dostaliśmy jeszcze <laughs> od znajomych kilka takich katalogów. Coś, co dzisiaj wydaje się być śmieszne, dzisiaj co to się wyrzuca na śmietnik, a wtedy katalog z jakiegoś domu handlowego, domu odzieżowego, który zawierał zarówno sweterki, zabawki i tego typu rzeczy. Dla nas, dzieciaków, to był powiew wielkiego świata, coś, co wzbudzało marzenia, coś, co wzbudzało ogromne, powiedziałbym nawet, pożądanie. I na targach w Poznaniu w moje ręce na stoisku firmy TOGO wpadł taki katalog, który wzbudził we mnie właśnie tego typu wspomnienia. Katalog firmy Boker, który zawiera w swojej, w swoim środku ni mniej, ni więcej, tylko zdjęcia świetnych noży. Oczywiście katalog jest po angielsku, więc ja generalnie tam sobie jakieś drobiazgi, tylko piąte przez pięćdziesiąte rozumiem. Ale powtarzam, atmosfera tamtych lat, kiedy oglądało się niemieckie katalogi z byle czym, nawet z puszką fasoli, z płatkami kukurydzianymi, czy też, tak jak wspomniałem, z jakimiś fajnymi zabawkami. Tak teraz mam mniej więcej takie samo odczucie. Dlaczego o tym wspominam? Ano dlatego, że oprócz katalogu firma TOGO była uprzejma przydzielić mi bardzo ważne zadanie, a mianowicie zrobienie recenzji, przetestowanie, sprawdzenie, jak zachowuje się jeden z ich noży. Nóż, który widzieliście już na filmie targowym, czyli Bokera F R N D, czyli Frienda w wersji zielonej. Taki nóż trafił w moje łapy i w tej chwili postanowiłem pobawić się w jego unboxing. Nie wiem, co w środku, nie miałem okazji jeszcze go oglądać, ale spróbuję Zobaczyć, co znajduje się tam w środku. Z tego co widzę, Boker zabezpiecza swoje pudełka z produktami plombami, takie foliowe naklejeczki, dzięki czemu mam stuprocentową pewność, że ten nóż nie był otwierany jeszcze przez nikogo od czasów, kiedy trafił do pudełka w fabryce. Spróbuję odłożyć na razie katalog i zobaczmy, co w środku. Jeżeli chodzi o estetykę, muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba. Fajne pudełko, logo Bokera. Mamy tu podstawowe informacje, kiedy, znaczy gdzie ten nóż został wyprodukowany. Z tego co widzę, jest to fabryka w Lakewood w U S A. Numer seryjny, model F R N D O D Green. Nie wiem, czy będzie to widać. Mam nadzieję, że tak. Spróbujmy wobec tego dostać się do środka. O! Jako że nigdy, ale naprawdę jeszcze nigdy wcześniej nie miałem okazji testować, czy też oglądać jakiegokolwiek noża firmy Boker. Poprawcie mnie oczywiście, jeżeli mówię, wymawiam to źle, są tu umlauty, więc nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć. Ale pierwszy raz widzę, jak wygląda zapakowany w środku nóż firmy Boker. I proszę bardzo, oprócz samego pudełeczka, gdzie normalnie do tej pory wszystkie noże już były na wierzchu, mamy tutaj etui, futerał zamykany na zamki. Super rzecz. Mam nadzieję, że w środku organizacja jest na tyle uniwersalna, że będzie można ten futerał po wyciągnięciu noża zastosować do czegoś innego. Zamek dwubiegunowy, <laughs> zupełnie jakbym recenzował plecak. W środku mamy przegródki, a w przegródce płaskiej dokumentacji po niemiecku i po angielsku. I zaraz zobaczymy, co tutaj jest napisane. Jak to się otwiera. <clears throat> Dziękujemy za Twój support. Co ja mam wspólnego z supportem, nie wiem. Kod kreskowy zapewne do strony. Samo zdjęcie noża. I mamy tutaj jakieś instrukcje, żeby pewnie ostrożnie użytkować. Informacje o ograniczonej gwarancji. Bardzo fajne i yy, ciekawe yy, dla mnie, dla człowieka, który przyzwyczajony jest do zwykłych szarych papierków albo do ich braku w ogóle. Yy, bardzo ciekawa rzecz. Yy, wkładka wraca na swoje miejsce w futerale. I powiem Wam szczerze, taki mały połczyk, jak to ktoś mawiał, w wersji medycznej, czy coś na jakieś takie akcesoria E D C, można spokojnie tutaj sobie w tym połczyku nosić. Ale przejdźmy do clou tej całej operacji unboxingowej, czyli zobaczmy, co w środku. Jeżeli chodzi o nóż, zapakowany jest papier oryginalny bokerowski.
A w środku aż się zakrztusiłem z wrażenia. <laughs> Proszę bardzo, nożyk F R N D od Bokerka. Nóż sprężynowy, nie trzeba wkładać wysiłku, żeby go otworzyć. Posiada oczywiście blokadę, która nie pozwoli mu się samodzielnie otworzyć gdzieś tam w pudełku, znaczy w zasobniku E D C w kieszeni. I coś, co mi się bardzo podoba i coś, czego nie spotykam, znaczy coś, czego nie widzi się często, czyli kompozycja koloru czarnego, zielonego wojskowego i złotego. Jak już mówiłem, albo jeszcze nie.
Złoty, a skromny.
Ja biorę się oczywiście za edecowanie i w tej chwili dokonam symbolicznej zmiany warty, czyli w moim zasobniku E D C w tej chwili Spyderco trafia na zasłużony urlop, a na jego miejsce trafia Boker F R N D. Czekajcie oczywiście cierpliwie, bo za jakiś czas pojawi się film z pierwszym wrażeniem użytkowania, a po dłuższym czasie będziecie mieli informację, już taką ostateczną recenzję, opinię i opis. Ahoj!